Kolejnym odcinku na tym kanale i tak jak mówiłem, dzisiaj miał być odcinek y, ze sposobem, jak wbić y, Buzza na max tiera. I ogółem, no to moje wyposażenia, no to jest przeważnie ten gadżet, dlatego, bo na przykład przy końcówkach albo jak macie mało H P, to się przydaje. Nie tylko jak jest dużo krzaków, tylko nawet jak, so, jak jest mało krzaków, ale są, no to możesz kliknąć ten gadżet i na przykład pod koniec rundy wiedzieć, kto gdzie jest. No ten gadżet jest taki średni, ale no ten jest zdecydowanie lepszy. Gearsy, no to ta to tarcza i pięść, bo tak jest najłat- najlepiej. I ten Star Power. On jest najlepszy, bo ten nawet o dokładnie o pół sekundy dłużej się przyciągasz, ale przez pół sekundy to jest przecież to jest tak mało, że to jest, że to się dosłownie nie opłaca. To jest, wychodzi praktycznie to samo. A z tym gadżetem macie o trzydzieści trzy jakby większy ten obszar, baza, no i to jest o wiele lepsze, nawet nie wiem, co tu powiedzieć. No i wiadomo, hypercharge, skiny, mm, skiny nie grają, więc skin jakikolwiek. A teraz wam po pokażę najlepiej chyba, jakbym to pokazał na może na arenie treningowej, bo potem zagram mecz, ale pokażę wam na arenie treningowej. Sobie muszę szybko zużyć tego, ten hypercharge. Sobie zużyję tego ulta. I chodzi o to, że jeśli macie tutaj, jeśli macie typa i on na przykład stoi w krzaku, to najlepiej być za ścianką, bo jak macie hypercharge'a i ulta i nigdy nie wjeżdżajcie, nigdy nie wjeżdżajcie coś takiego, że ktoś ma full H P z hypercharge'em ok, ale z samym ultem nie, bo przeważnie was porobi. No i gdy już będziecie mieli tego ulta i dostanie H P, no to po prostu przyciągacie się do niego, ale to nie może być tak, że wy o, o tak klikacie, bo może wam wjechać na przykład do Shelly, nie wiem, która ma dziesięć cubesów, tylko musicie wycelować i zawsze możecie trochę w bok, bo i tak, i tak on Złapie wam i zamrozi przeciwnika, więc ja uważam, że to jest mega dobry sposób. No i zagramy, może pokażę wam mniej więcej jak to, jak to wygląda. I też pisz, piszcie, jakie byście chcieli odcinki, bo zrobiłem tą ocenę. To na przykład szkoda, że te rangi pozmieniali, no bo
Ready for duty.
jednak nagram taki film sposoby na wbijanie dwudziestych piątych rangi i on yy, bardzo, bardzo się spodobał. Więc
Just wanted to help.
ee, nie skomentuję tego.
Stand back. Trained professional here.
No, więc to jest kolejny powód, bo tam osoby mi pisały, że tam, że ty grasz na jakichś słabych ludzi, ale nie wiem, czy wiedzą, że jest taka postać jak Buzz Astral, która jest o wiele za mocna i ja uważam, że nawet ten nerf nie pomoże i, to, i, i tak, i tak to będzie za mocne, bo ta postać jest po prostu za mocna. I uważam, że powinno być na przykład coś takiego, że powinny być mapy, gdzie można by było grać. I jedna osoba mogłaby grać na przykład Buzz Astralem, gdyby chciała go trochę powbijać, a inna osoba mogłaby po prostu yy, mo-, inna osoba mogłaby po prostu sobie na przykład tak jak ja wbijać Buzza, więc jest to tru-, utrudnione zadanie. I jeśli mi się powtórki nie usunęły, to mogę za-, zaraz wam pokazać takich mocnych typów, których mi dobierało, bo wiem, że na moim shortcie był taki jeden komentarz, że masz mało pucharków, więc masz, że, więc masz free graczy, łatwo się wbija. No i po pierwsze ja wbijam na solo, więc dużo osób się teamuje. No i no na przykład jak tu jest taki Buzz i on by się we mnie, dwóch by we mnie wleciało, no to to już jest koniec. Dlatego ja spróbuję. No tylko trzy osoby się zateamowały, no. Się nie dziwię, że ja zaraz stracę. Się boję, się boję. Naładuję sobie może tą hype, hyperkę. Teraz powinno być trochę łatwiej. No. To jest mocna zadyma. Więc ja może trochę z boku się przyjrzę, ale oni się teamują i oni będą chcieli mnie pokonać. No i to jest już mój koniec, no. Jednak nie. No nie, no to już jest mój koniec. No, ale no, widzowie, no sami widzicie, to się nie da wbijać. Nie wiem, jak ja to wbiłem, no i już mam mniej i będę musiał to potem odrobić. No dosłownie A, to jestem ja. Yy, jeszcze mi nie pokazało, ale cztery godziny temu.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
No tu jakiś jacyś słabi gracze, no ale pięćdziesiąt pięć ka, trzydzieści,
You have been bested. May you roast on the
no jakieś dziesięć typka, piętnaście, czterdzieści, sześćdziesiąt dwa,
What's this?
dwadzieścia trzy,
Kablam, pal!
osiemdziesiąt siedem. No więc niech osoby, które mówią, że łatwo mi się wbija, mogą zawsze by, mogą czasami być cicho. No, kolejny typ, który chyba mnie zabił. sześćdziesiąt. Jeszcze ten ból.
You just had to
Jakiś bambol, nie, dobra. Widzowie. Tego w tym filmie chciałem wam pokazać, jak wbijać i że to wcale nie jest takie łatwe, jak sobie nie myślą, że masz cztery K i ci dobiera ludzi, co mają cztery K. To tak nie działa. Kiedyś mogłoby to tak działać, ale teraz nie. Poza tym, albo, po, albo na przykład to jest najlepsze porównanie o tym, że pucharki nie zawsze mają znaczenie. Pewnie kojarzycie mm, zawodnika z Humble, y, mam na końcu języka, jak on się nazywa, ale on ma dwadzieścia siedem ka pucharków, a dajmy na to, jest jeden typ, który na Mo miał dwadzieścia siedem ka, no a on jest mm, mistrzem świata, więc... No nie, no Edgar, no. Nie, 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 nie da się, widzowie. Ja już skończę. Skończę ten odcinek, bo sami widzicie, że to nie jest tak, że sobie wchodzisz, wygrywasz wszystkie gry i mega super. To tak nie jest. Ja już, więc ja już się z wami żegnam i jutro też spróbuję nagrać odcinek.